Trochę się nie widzieliśmy na kanale, miałem wrócić po rundzie z wywiadami, ale jest coś, o czym po prostu ktoś głośno powiedzieć musi.
Inaczej się udusi.
To coś, czego nie było widać w telewizji, mnie na trybunach mocno zdenerwowało, a jak straciliśmy bramkę, to po prostu trzyma mnie do dzisiaj, dlatego zdecydowałem się o tym na kanale opowiedzieć. Jest 92 minuta 33 sekunda. Otieno wrzuca piłkę w pole karne, Berggren główkuje, ale piłka mija słupek bramki Rafała Gikiewicza. Nasz bramkarz szybko stara się wznowić grę, biegnie do chłopca, który podaje piłki. Stara się wyprowadzić szybką kontrę, na którą przecież Widzew liczy, bo Raków jest na naszej połowie, jeszcze nie zdążył wrócić, kotłowało się pod naszą bramką i tutaj brawa dla Rafała za instynkt, za reakcję, za mentalność zwycięzcy, ale reszta tego nie podziela. Widzew kontry nie wyprowadza. Co robi natomiast Hubert Sobol, który dopiero wszedł na boisko? Ma świeże siły, powinien jak do pożaru zapierdzielać na drugą stronę boiska, szukać luk w defensywie Rakowa, który jeszcze wrócić nie zdążył, jeszcze nie zdążył się poprawnie ustawić. Pokazuje Rafałowi Gikiewiczowi spokojnie, nie będziemy żadnej kontry robić, mamy czas, ochłońmy, po co będziemy się szarpać o jakieś bramki.
Spokój! Pierdolę to rozumiesz. Kurwa, w grobie będę spokojny.
Bo trzeba zagrać mądrze, prawda? Wydawałoby mi się, że mądrze to znaczy przenieść grę na połowę Rakowa, tam poszukać jakiegoś stałego fragmentu gry, autu, faulu, rożnego, być może jakiegoś strzału. Ta akcja mogłaby trwać minutę przecież, mógłby się mecz zakończyć z dala od naszej bramki. Tymczasem dla nas mądrze to jest zagrać flegmatycznie, na czas, jakbyśmy zwolnieniem swoich ruchów mieli sprawić, że czas zacznie szybciej płynąć. Absurdalne to było. To nie jest mądre i pragmatyczne, to jest głupie i niewidzewskie. Bo co się dzieje? Jakie są konsekwencje takiej postawy? Ten wspomniany już przeze mnie Hubert Sobol jest tyłem do bramki Rakowa na własnej połowie, zastawia piłkę, piłkarze Rakowa podchodzą wysoko do niego, on wystawia piłkę Żyrze tak naprawdę tylko po to, żeby Żyro mógł ją wybić. Już nie miał żadnych opcji do rozegrania, wali lagę na połowę Rakowa i oddajemy kompletnie inicjatywę w ostatniej minucie meczu gościom. To goście wymieniają 13 podań i to ostatnie kończy się tą wrzutką, którą świetną główką wykańcza napastnik medalików. My już piłki do końca nie powąchaliśmy, a Raków strzelił bramkę, która wisiała w powietrzu już od kilku dobrych minut. Ktoś może mi zarzucić, że nie wiem, jak się powinno grać w końcówkach, że powinno się właśnie grać mądrze, więc zapytam kogoś mądrzejszego, mianowicie Sir Alexa Fergusona, który w swojej książce Być liderem o tym czasie Fergie Time nazwanym, czyli tym doliczonym czasie gry, w którym Manchester United, jego Manchester United bardzo często strzelał ważne bramki, między innymi takie, które pozwalały wygrać im Ligę Mistrzów w 1999 roku. I Alex Ferguson pisze tak.
W takich okolicznościach przeciwnicy często sami szli nam niejako na rękę, gdyż starali się jedynie utrzymać dobry wynik. Zastępowali napastnika defensorem, a to nierzadko wpływało na przebieg meczu. Nagle mogliśmy szturmować ich pole karne, nie martwiąc się, że wyjdą z kontrą. Rywale pewnie sądzili, że cofając się do obrony minimalizują zagrożenie. Było jednak przeciwnie, bo mogliśmy jeszcze więcej zaryzykować. W większości spotkań trafialiśmy wtedy do bramki. Ja nie mam pretensji do Daniela Myśliwca, bo napastnika nie zdjął, a napastnika wprowadził. Mam pretensje o to, że ten napastnik, i w sumie nie tylko on, wcale zwycięskiej bramki strzelić nie chciał. Chciał nie stracić takiej, która spowodowała stratę punktów. Liczyliśmy tylko na kontry, a koniec końców nawet tej kontry nie chciało nam się wyprowadzić. I mówię to wszystko z żalem, bo cholernie szkoda mi 93-minutowego wysiłku, jaki włożyliśmy w ten dobry dla nas mecz, z dobrym rywalem, który ma bardzo dużo jakości z przodu, któremu bardzo trudno strzelić bramkę, a nam się udało strzelić tych bramek dwie. Raków miał bardzo dużo jakości, a my z tym Rakowem nawiązaliśmy równorzędną walkę. Za to naszym zawodnikom należą się brawa, natomiast za podejście w końcówce, za ten mental, no niestety nie. I pewnie nie byłoby takiego rozczarowania, gdybyśmy nie przegrali z Puszczą, gdybyśmy w kilku innych spotkaniach nie potracili punktów, gdzie byliśmy czasami drużyną lepszą, a wynik był dla nas niekorzystny. Gdybyśmy tych oczek mieli w tej tabeli więcej, moglibyśmy machnąć ręką, powiedzieć, taki jest sport, trudno, czasami się przegrywa, zwłaszcza z kimś, kto na papierze jest lepszy. Ale cały wysiłek został wyrzucony do kosza przez grzech minimalizmu, przez kunktatorstwo, przez kombinatorykę, która miała być mądra i pragmatyczna, a była głupia i niewidzewska. Niewidzewska, bo Widzew gra do końca zawsze. To nie był tylko napis na koszulkach w tamtym sezonie, to było coś, co naprawdę charakteryzowało ten klub przez lata. Gra do końca, a nie uspokaja bramkarza i czeka na końcowy gwizdek przy remisie. I myślę, że widzewiakom nie trzeba przypominać, jaka drużyna najbardziej sfrajerzyła się w historii polskiej piłki właśnie czekając na ostatni gwizdek. Oczywiście mowa o meczu na Łazienkowskiej 2/3, ale nie trzeba się też cofać do prehistorii, żeby udowodnić, że coś, co teraz charakteryzuje Raków, było siłą Widzewa. Mianowicie to Widzew w ubiegłym sezonie był drużyną, która grała do końca 12 bramek w doliczonym czasie gry. 3 razy więcej od Legii czy Lecha, z którymi też w końcówkach pięknie zagraliśmy do końca. Teraz w końcówkach głównie tracimy. Raków w ostatniej minucie, Legia w 86, Lechia Zielona Góra w 90 i w 120, Motor w 86, gdzie tam też było przecież 4-2 i kontrola meczu, a w końcówce niepotrzebna nerwówka i prawie to wszystko skończyło się remisem. Korona w 80 i tak dalej.
My natomiast bardzo rzadko w tym sezonie strzelamy bramki w doliczonym czasie gry. Tylko dwa razy ostatnio Łukowski z GKS-em Katowice. Później 11 meczów bez takiego gola, który świadczy po pierwsze o dobrym przygotowaniu fizycznym, po drugie o odpowiednim mentalu. Raków wbił nam cios prosto w serce w ostatniej minucie i to jeszcze pod zegarem. Swoją drogą to też wymowne, że dwa przegrane mecze grając drugą połowę na zegar i przesąd z tym związany okazał się silniejszy niż kilkadziesiąt lat tradycji. To też chyba się łączy. Ten przesąd, ta wiara w to, że to na pewno była wina wyboru połów, że przegraliśmy z Koroną i z Górnikiem. Wiara w to i dowiezienie wyniku w końcówce, to uspokajanie Gikiewicza, to, że rezygnujemy z kontry na 3-2, to wszystko ma jedną cechę wspólną, świadczy o słabości mentalnej. A przecież mental to coś, co było do niedawna siłą Widzewa i myślę, że tym też Daniel Myśliwiec kupił piłkarzy, gdy przychodził na Piłsudskiego 138. To, że Widzew bezkompromisowo parł do zwycięstw, parł do strzelania goli, niezależnie od tego, czy wygrywał, czy przegrywał, czy remisował i ile zostało do końca, i nie zwracał uwagi na pierdoły, na to, co się dzieje z sędziami, co się dzieje z rywalami, co się dzieje z czymś, co nie jest od nas zależne. Głupot nie było, był po prostu taki ciąg na bramkę i takie dążenie do zwycięstw. Taka ambitna, widzewska, charakterna drużyna. Nie przypominam sobie takiego podejścia, którego teraz takim symbolem jest gest uspokajający Sobola. Nie wiem, chociażby w meczu z Lechem w Poznaniu na Bułgarskiej, gdzie Lech nas cisnął jeszcze bardziej niż Raków teraz. Strzelił bramkę na 1-1 i był niesiony przez trybuny przy Bułgarskiej, a mimo to my nie baliśmy się swoich szans szukać w ofensywie, wyprowadzać groźne kontrataki. Jeden z nich zakończył się bramką na 2-1 i co? I nic, po prostu żeśmy nadal grali swoje i okazja na bramkę na 3-1 się też pojawiła. Wygraliśmy z Lechem Poznań na Bułgarskiej 3-1 właśnie dzięki tej mentalności, temu, że nie zadowoliliśmy się ani prowadzeniem, ani remisem, bo cały czas chcieliśmy wygrać. Trudny mecz na Alei Unii w derbach Łodzi, poprawiamy na 2-0, gramy do samego końca. Przyjechała Legia 0-0, ktoś może powiedzieć faworyt, warto uszanować ten punkt, bo tak wiele tych punktów w tych klasykach w ostatnich latach nie zdobywaliśmy, ale to Alvarez ma dwa razy w końcówce okazję do strzelenia gola, raz jest zablokowany, a za drugim razem fantastycznym strzałem daje nam w ostatnich minutach zwycięstwo i szał radości, nomen omen, na trybunie pod zegarem w samej końcówce spotkania. Taki Widzew, Widzew grający do końca, chce oglądać zawsze. Piłkarzy uspokajających się i nie dążących do strzelenia gola niekoniecznie.